Hej kochani, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z recenzją Cienia Kitsune autorstwa Julie Kagawy, czyli znowu wracamy do naszego kręgu zainteresowań azjatyckiego i fantastyki.
Tak, tym razem mitologia japońska jest na tapecie, bo cała ta historia, i to jest pierwszy tom trylogii, no jest inspirowana bardzo intensywnie właśnie mitologią i w ogóle demonologią przede wszystkim japońską.
Si.
To jest książka, którą możecie kojarzyć w zupełnie innej oprawie pod tytułem Shadow of the Fox, bo tak też nazywa się w oryginale pierwszy tom.
Tak.
On już wyszedł dobre parę lat temu za granicą i prawdę mówiąc, ja się nie spodziewałam, że się doczekamy polskiego wydania. Wydaje mi się, że cała już trylogia w tym momencie jest na rynku zagranicznym, więc podejrzewam, że z biegiem czasu doczekamy się drugiego i trzeciego tomu. Mnie osobiście chyba nawet ta polska wersja podoba się trochę bardziej niż ta zagraniczna.
Mam większy vibe.
Ona jest właśnie strasznie fajnie wydana, one będą pięknie grzbietami stać.
Tak, jak będą wszystkie trzy, no.
Na wklejkach mamy mapkę, z drugiej strony tak samo. I w środku, jak to bywa z Fabryką Słów, tu i ówdzie są jakieś ilustracje, między innymi przy kolejnych częściach, czy też,
Si. W ogóle point of view, ustawienie tej trylogii obok Wojen Makowych, to jest wet dream, wet dream.
no ślicznie wygląda. No i też u góry między innymi każdego rozdziału.
Tak.
No i co? O co tutaj chodzi?
O jakiegoś lisa.
O jakiegoś lisa, tak.
W ogóle side note taki, chcemy porozmawiać o tym, ile jakichś takich gamingowych nawiązań się w tej książce pojawia.
To jest nie bez przyczyny, wiesz?
To jest nie bez przyczyny, no nie, bo jakby wiadomo teraz jakby dociera do ciebie, przynajmniej ja tak miałam, że miałam takie, o, to dlatego w Valorancie jest Oni Vandal, na przykład. Albo w Overwatchu jest Kitsune jako postać, no nie, mam takie, a, ja wiedziałam, że to z tamtych kręgów, ale teraz już widzę dokładnie skąd, bo nigdy się nad tym nie zastanawiałam. Mam takie, Oni Vandal, ładny skin, trochę drogi, no nie? Ale takie, o, Oni, fajnie, fajnie się strzela tym Onim <laughs> w Valorancie.
No i tutaj właśnie dla tych z Was, których właśnie mniej więcej te nazwy kojarzą, no to tutaj będziecie mieć na ten temat więcej. O co tutaj generalnie chodzi? Naszą główną bohaterką jest Yumeko, czyli pół kitsune. Dla tych z Was, którzy nie wiedzą, kitsune to jest no taki demon, istota właśnie w tym kręgu mitologii japońskiej. To jest taki lis o wielu ogonach, bardzo często jest przedstawiony jako lis o wielu ogonach, który to posługuje się taką magią iluzji, to jest taki z reguły średnio groźny demon, który bardziej uprzykrza wam życie i stroi takie pranki.
Pranki, tak, psoty.
<laughs> Psoty, tak.
No.
Aczkolwiek to jest trochę taki europejski chochlik, coś w tym rodzaju.
Tak.
Aczkolwiek, jak to bywa też w naszym europejskim kręgu, chochliki potrafią dogryźć człowiekowi bardziej niż mniej, więc kitsune to też nie są takie stworzenia zupełnie bezbronne. No i nasza Yumeko właśnie jest w połowie kitsune, więc nawet w ludzkiej postaci ma ogon i odstające uszy, które to musi ukrywać za pomocą właśnie magii iluzji, żeby no, osoby postronne no, nie kojarzyły jej właśnie z demonem, z jakąś taką istotą należącą do innego kręgu. I ona przez całe życie wychowuje się w takim klasztorze mnichów, można powiedzieć, w świątyni. No Nie robi tam jakoś specjalnie nic ciekawego. Pomaga mnichom w sprzątaniu, zapalaniu świec, jakichś takich...
Cały czas dostaję bułę, że ej, miałaś się pilnować z tym ukrywaniem ogona. Ona ma takie, bitch, I'm trying. A oni takie...
No, mnisi jak to mnisi są niektórzy bardziej ponurzy, inni troszkę mniej. Generalnie wszyscy sobie tam żyją we względnej harmonii, aż do pewnego momentu, w którym to jeden właśnie z mistrzów opowiada Yumeko pewną legendę, a właściwie na moment później następuje taki atak demonów na tą świątynię. No i jest ona właściwie zrównana niemalże z ziemią, do tego stopnia, że każdy kolejny mnich, którego Yumeko przez całe swoje życie poznała, kończy zamordowany. Natomiast ona dostaje bardzo konkretną, znaczy konkretną w sumie i nie, to tak zaraz wam wyjaśnimy, o co chodzi, misję, żeby zabrać pewien zwój, a tak właściwie to połowę zwoju, można powiedzieć, jego część, która...
Jego część, tak.
I na tym zwoju mamy taką modlitwę, przepowiednię. To jest magiczny artefakt, który jest powiązany z takim smoczym bóstwem, wielkim smokiem, który no też jest, myślę, dosyć znany w ogóle też w naszych kręgach, jeżeli chodzi o symbol siły też, potęgi właśnie w szczególnie azjatyckich kręgach.
Mhm.
No i tenże smok raz na tam ileś set lat, prawda, wynurza się z eteru i robi rzeczy.
Na 1000 aż. Dokładnie. Tak.
No i żeby tego smoka, prawda, przyzwać i rozkazać mu, żeby robił rzeczy, istnieje <laughs> połowa tego kręgu, że nie kręgu, tylko zwoju, i druga też połowa tego zwoju.
Mhm.
No i mnisi oczywiście ten zwój chronili przez cały ten czas. Yumeko nie może pozwolić, żeby ten zwój wpadł w niepowołane ręce, bo jest trochę osób, które sobie no, chcą ten zwój dla siebie najzwyczajniej w świecie. Zatem ona wyrusza w dosyć niebezpieczną drogę, która ma ją doprowadzić do świątyni, innej świątyni tym razem, która właściwie nie wiadomo gdzie jest i tak nie do końca wiadomo, nawet nie do końca wiadomo, czy ona w ogóle istnieje tak naprawdę i czy ona gdzieś jeszcze jest, bo tam też jest druga połówka tego zwoju.
Jak do niej trafić? I tak dalej. Po co? <laughs> O.
Co za tym idzie, Yumeko musi trafić jeszcze w jedno miejsce po drodze, bo tam podobnoż mają jej powiedzieć, gdzie ta świątynia jest. Więc dostaje taką oto misję i właściwie nic poza tym. No więc zgodnie z tym rusza w tą podróż. Przypominam, że to jest postać, która właściwie nosa poza bramę tej świątyni no, nie wychylała dokładnie.
Nie wyściubiła, tak.
Więc świat poza właśnie terenem świątyni jest dla niej całkowicie obcy i bardzo często niezrozumiały. No i po
Ale
drodze <clears throat> pojawia się on.
pojawia się on.
I to jest taki...
Frajer.
Nie no, nie jest frajerem.
Jest! Trochę jest. Ale nie frajerem w postaci tego, że robi frajerskie rzeczy, tylko on jest frajerem w twojej definicji.
Czyli jaki?
Honorowy gość. Kinda. Może, troszkę.
No, w pewnym sensie tak.
Lil. W pewnym sensie tak, wierny idei.
Tak, na pewno.
Oddany swojemu klanowi.
Tak.
Tak, jest tak, klanowi cienia, więc jest mroczny.
Klanowi cienia.
Tak, robi rzeczy.
Tak.
Ma magiczny miecz.
Robi rzeczy. Co więcej, to nie jest magiczny miecz.
To jest miecz z demonem.
To jest miecz, w którym zaklęty jest niejako demon.
Demon.
Co za tym idzie, ten demon jest zaklęty w sumie w nim.
No.
No i on jest oczywiście wyjątkowy, jest niezgodny w pewnym sensie.
Niezgodny.
Jest wyjątkowym wojownikiem o wielkiej mocy, no bo hej, dzierży ten miecz i tego demona.
Mhm.
I jak odpala tego demona, to morduje ludzi w sposób, który powala na kolana.
Jakby odpalał ulta. Mhm. Morderczy. Morderczy.
<laughs> Wyobrażacie sobie jakby wielką, wielką taką moc i taki ten moment, w którym ten demon przejmuje nad wami kontrolę, nie? I on jest żądny krwi i chaosu i wszystkiego, co związane z agresją i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
No więc oczywiście był trenowany przez całe swoje życie, żeby tego demona okiełznać.
Mhm.
No i tak się jakoś dzieje, że ich ścieżki się krzyżują. No,
Bo jakby on idzie po zwój, a ona z tym zwojem spieprza. I się okazuje, że nagle jest takie, ej, zabierzesz mnie do stolicy? A on sobie ma takie, no dobra, no mogę cię zabrać do tej stolicy, bo skoro zwoju już tu nie ma, no to w sumie pociul. Widzicie, co się dzieje, no nie?
Yumeko nie mówi mu, że ma ten zwój ze sobą.
Mhm.
Twierdzi, że tam, gdzie ona zmierza, ten zwój jest, więc jak on będzie chciał, to go sobie w sumie weźmie, ale weź mnie tam doprowadź, co bym była bezpieczna, bo jestem jedyną osobą na świecie, która zna drogę do tego miejsca.
Mhm. Mhm.
A z racji tego, że jak już wspomniałyśmy, on jest bardzo honorowy i jego misja jest nadrzędnym celem jego życia, no to wyrusza z nią w drogę.
Mhm. Jest frajerem. Mhm.
Generalnie nie jest to jedyna postać, którą Yumeko po drodze spotyka. Jest tam jeszcze kilka takich orzeszków.
Mhm. Orzeszków.
I to jest trochę tak jak zbieranie drużyny w RPG-u. Kto grał w Dragon Age'a na przykład, to wie.
Bo w ogóle ta książka jest trochę RPG-iem.
Totalnie jest RPG-iem.
Mhm.
No więc mniej więcej tak rysuje się nasza linia fabularna. O to w tej książce chodzi. Natomiast jak to przebiega i jak to jest napisane? Bo tu jest w sumie co najmniej kilka ciekawych aspektów do rozłożenia. Jak już wspominałyśmy, ta książka jest wypełniona po brzegi elementami zaczerpniętymi z kultury Japonii, z mitologii japońskiej, właśnie szczególnie z tego panteonu demonów, można powiedzieć.
I.
Tak. Mamy na przykład taką postać, jeżeli się interesujecie właśnie tym tematem. Ja w tym momencie nie wiem, jak ona się jakby nazywa tak poprawnie, ale to jest ten taki kobiecy demon o pajęczym odwłoku, tak? Pół kobieta, pół pająk.
Mhm.
To też jest taka dosyć, mam wrażenie, powszechnie znana demoniczna postać, jeżeli chodzi właśnie nawet o te nasze kręgi.
Jo.
Więc ona właściwie pojawia się na przykład niemalże na samym początku. Jest demon Uni, o którym już między innymi Marta też poniekąd wspomniała.
Tak. Ja mówiłam o skinie, ale no możemy mówić o demonie.
Tak. No jest Takich postaci jeszcze co najmniej kilka. W ogóle na początku wydawało mi się, że to będzie dosyć brutalna książka, bo rzeczywiście jest dosyć krwawo w otwierającym rozdziale.
Mhm.
Natomiast z biegiem czasu ona się troszeczkę wypłaszcza i nie jest tak morderczo i tak właśnie brutalnie, jak to się zapowiadało z początku. I całość właśnie, poza tym, że przypomina w ogóle strukturę właśnie takiego RPGa, tego momentu, w którym wyruszacie w drogę, zbieracie po drodze towarzyszy i wykonujecie taski,
Tak, i od misji do misji trochę ta fabuła się posuwa właśnie tym takim schematem. Robimy jedną rzecz, która wpływa na to, że jesteśmy tam, tam musimy zrobić kolejną rzecz i tam poznajemy kogoś, kto pomoże nam zrobić kolejną rzecz i to prowadzi nas dalej w fabule.
to jest też taka struktura, która jest na pewno dobrze znana fanom anime.
Mhm.
Więc cały czas pozostajemy jakby w tej samej jakby kulturze i...
Tak. Ja jestem w ogóle zero animiarą, jakby ja nie jestem jakąś konsumentką anime.
Ale ty już nawet jak Pokemony oglądałaś.
Tak, ale to właśnie ja jestem taka, że ja jakby wiem, z czym to się je, ale nie oglądam osobiście.
To już wiecie.
To mam takie, dobra, to brzmi jak anime, jakby totalnie widzę to. I wiesz, na przykład gdyby to było zrobione na anime, byłaby tego ekranizacja anime, to na przykład Tatsumi z tym mieczem i z tym demonem, to by było totalnie do simpowania.
Tak.
Jakby on się tam, wiesz, i tak dalej.
W tym, wiesz, czarnym kostiumie, to jego takie zimne spojrzenie i on wtedy odpala tego demona i on świeci na fioletowo, czy tam coś, nie?
Mhm, tak. To by wyglądało absolutnie kozacko. Mhm. Tak.
I dzieją się rzeczy.
No. I...
Ja się trochę obawiałam tej struktury, bo ona przez jakiś czas jest stosunkowo powtarzalna. To znaczy ludzie idą, ludzie spotykają kogoś, ten ktoś na pewno chce im odebrać ten zwój, więc muszą się bić i iść dalej.
Mhm. Tak. Ja szczerze mówiąc, właśnie tak spojrzałam tutaj, około 400 strony się troszkę przynudziłam, przyznam.
Mhm.
Właśnie ze względu na monotonię schematu, bo tak jak początkowo on rzeczywiście bardzo mocno mi siadał, jest jeszcze jeden zabieg z Suki, o którym zaraz powiem, podejrzewam, bo to jest ciekawe i to jest coś, co mnie wyrwało trochę z tej monotonii na moment, no nie, bo to on przedstawi, no, zaraz do tego dojdę.
Mhm.
Około 400 strony miałam takie, dobra, dawać następnego taska, bo jakby już mi się książka kończy, a ja cały czas robimy to samo w sumie troszkę, no nie? Ale też jakby, mówimy to samo nie do końca oznacza, że te historie, te wydarzenia są powtarzalne, bo nie są, ale struktura jest powtarzalna.
Czy struktura jest raczej powtarzalna?
I tak do 300 strony miałam takie, o, let's go, co jeszcze tu się wydarzy? Koło 400 miałam takie, dobra, ja chcę finał, no nie? Więc to było takie 50-60 stron może, kiedy miałam takie, no, o, dzieje się. I tak, więc nie zwalam tego jako taki wielki jakiś myk z cyklu wada. Też dlatego, że jest właśnie fajny zabieg z jeszcze jedną postacią, która pojawia się dosłownie w pierwszym zdaniu i jest w pierwszym zdaniu od razu w ogóle to jest bardzo takie, jak to się mówi, captivating, urzekające.
No, przyciąga twoją uwagę.
Tak, w dniu, kiedy Suki przybyła do Pałacu Słońca, padało, w noc jej śmierci lało jak cebra.
Ja mam takie, so she's dead or she's alive. O co chodzi, no nie? I okazuje się, I'm dead, I'm alive.
I'm dead, I'm alive.
I okazuje się, że Suki jest takim, można powiedzieć, wymykiem fabularnym z cyklu pokażmy, co się dzieje gdzieś indziej i to wraca tak średnio raz na, nie wiem, na 100 stron będzie.
Każda część się zaczyna jej rozdziałem.
No, więc właśnie tu są takie trzy chyba, czy cztery nawet, nie jestem pewna. Wydaje mi się, że są trzy na pewno. Tak, trzy są na pewno, nie wiem, czy czwarty też się nie pojawił gdzieś tam. Takie rozdzieliki, które pokazują nam inną perspektywę na te wydarzenia i co się dzieje właśnie w tym złym miejscu troszkę.
To jest potencjalna perspektywa na złoczyńcę historii.
Tak. Mhm.
I to jest coś, co rzeczywiście przełamuje schemat. Ja przyznaję, że Kagawa chyba w ostatniej chwili zmieniła strukturę tej książki, czyli oderwała się od tego schematu, o którym mówimy, tej drogi, tych zadań, tych kolejnych bijatyk.
Tak.
I właściwie odkąd zaczyna się sekwencja tam w Pałacu Cesarskim, to od tego momentu leci już zupełnie inaczej ta historia i ta końcówka czyta się właściwie błyskawicznie.
Mhm. To już leci. Bo to jest bardzo odświeżające, bo dostajesz bardzo stabilny i taki solidny schemat właśnie postępowania i podróży bohaterów, a potem nagle dostajesz twarz, bo oni są w tym pałacu i tam się dzieją rzeczy i w ogóle. I do samego zakończenia tak naprawdę jest już high action i taki moment z cyklu, że kurczę, już nie wiem, co się teraz wydarzy, tak? Za chwilę mogę przewrócić stronę i okaże się, że wszyscy zginęli. Na przykład.
Tak, i rzeczywiście to był, wydaje mi się, ostatni moment, w którym ona mogła to zrobić, bo jeszcze jeden taki mini task i odłożyłabym tę książkę.
Mhm.
Ja miałam taki moment, kiedy myślałam sobie, kurde, czy ta książka będzie cała tak wyglądać?
Mhm.
Jakby, czy to będzie cały czas to będę dostawała w kółko
No. Albo co gorsza, że będzie ten task, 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 a potem będzie nawalanka z bossem, wszyscy wyjdą żywi i koniec, no nie?
i koniec.
Więc no, w sumie nawalanka z bossem kinda.
No walka z bossem była, ale ona była satysfakcjonująco przeprowadzona na pewno.
Ale wiesz, tak, bo to nie było tak, że to było na zasadzie, wiesz, nawalasz tego bossa jednym ciosem i ci się udaje, tylko rzeczywiście wymagało to jakiegoś jeszcze innego podejścia fabularnego.
Pomyślunku.
Tak.
Kagawa w ogóle naprawdę sprawnie pisze sceny, to nawet nie batalistyczne, tylko raczej bijatyk, jakichś takich starć, prawda, gdzie tu właśnie wyciągamy katany i czaro, i nasze abrakadabrowe jakieś takie czary z kieszeni i tak dalej.
No. Tak. Mhm.
I to rzeczywiście jest bardzo efektowne i to mi się zawsze najbardziej podobało w tych scenach. W ogóle uwielbiam absolutnie ten moment, w którym dołącza nam kolejna postać do drużyny. I to jest ten...
No.
Ja nie chcę spoilować, bo on się pojawia wcześniej też, właśnie w historii Suki.
No.
Ten typ od tego fletu.
Ten typ od fletu, no.
I oni się tam tłuką przy tym moście. I on mówi, nie, musisz się ze mną zmierzyć, bo jak się ze mną nie zmierzysz, to sens mojego życia jakby przestaje istnieć, nie?
Tak, a potem pada hasło, ej, ale wy oboje jesteście zmęczeni, to będziecie teraz nawalać, to jest bez sensu, jakby nie będziecie mieli rezultatu.
I w ogóle cała ta dyskusja jest tak absurdalna, jest tak memiczna, jest tak absurdalna i wiesz, i ten jakiś tam król demonów, wiesz, coś tam, nie wiem, w tej masce wychodzi, tam w ogóle ta rzeka, tam co się dzieje, tam czerw pustyni z Duny wyskakuje tylko z rzeki, nie, to w ogóle wiesz.
To było memiczne fest. Tak. Aha. Aha, tak. Jo. No.
I to jest moja ulubiona scena. To jest...
Czyli typ od fletu jest twoim frajer.
Typ od fletu jest moim frajerem, to tak, ja nie pamiętam <laughs> teraz, jak on się nazywał, bo ja tą książkę już czytałam jakiś czas temu, ale on się tutaj chyba, ale nie, nie spoilujmy tego, wiesz? Nie spoilujmy tego.
Nie, dobra, typ od fleta jest ważny, tak.
Typ od fletu, zapamiętajcie go.
Fleta, fletu? Typ od fletu.
Fletu, chyba.
Typ od fletu jest ważny, tak? To jest bias Anny.
Tak.
Tak, to jest mój koleś w tym.
Ja klepię Tatsumiego, także wielki demon jakby.
No to świetnie, jakby razem mamy wszystko. <laughs> Więc tak, to jest w ogóle cudowne. Finał jest rzeczywiście taki, że człowiek chce sięgnąć po kolejny tom i czytać dalej, bo odwala się akcja.
Mhm.
Zostajemy w takim poczuciu cliffhangerowym, tak?
Tak.
Tutaj taki ten zabieg zdecydowanie tutaj można w ten sposób określić. No, dzieje się coś takiego, co zdecydowanie zmienia w ogóle tak i trochę się człowiek zastanawia, no dobra, i co teraz?
Rozkład sił. I co teraz?
I co teraz się stanie?
Jakby dokąd zmierzamy, no nie? Quo vadis.
Tak, tak. Więc no przyznaję, że ja czekam bardziej na ten drugi tom niż na ten pierwszy.
Mhm.
Swoją drogą jeszcze z takich ciekawostek, ja sobie to tłumaczenie polskie wymiennie słuchałam z oryginalnym audiobookiem, bo był na tym Storytelu, <laughs> standardowo.
No. Mhm.
Przy okazji oczywiście miałam jakieś tam porównanie polskiego tłumaczenia i oryginalnego tekstu, więc to zawsze pomyślałam sobie, że jest to warte też wspomnienia tutaj w recenzji, że właściwie nie mam żadnego problemu z polskim tłumaczeniem. Uważam, że naprawdę trafnie oddaje charakter tego tekstu oryginalnego.
Mhm.
Co więcej, ten audiobook w ogóle średnio mi się słuchał, bo tam mamy dwójkę lektorów i męski lektor czyta postaci kobiece w taki dosyć kreskówkowy sposób.
A ty mówiłaś, narzekałaś na to.
Taki dosyć właśnie kreskówkowy sposób, który nie do końca mi odpowiada.
Mhm.
Z drugiej strony, jak sobie myślę, że ta konwencja w ogóle jest konwencją anime, można powiedzieć. Jest to do pewnego stopnia wytłumaczalne, tak?
No.
To są lektorzy anglojęzyczni, którzy ewidentnie znają japoński, albo może mają japońskie korzenie, albo w ogóle są Japończykami, ale bardzo dobrze mówią po angielsku.
Mhm.
Ciężko stwierdzić, nie robiłam researchu na ten temat, bo fantastycznie wymawiają japońskie nazwy właśnie, które się tutaj pojawiają, albo jeżeli nie japońskie, to takie, które są w ogóle japońskim językiem inspirowane, bo jest tutaj ich całkiem sporo.
Mhm. Okej. Mhm.
Także prawdę mówiąc, ja tego audiobooka tak niekoniecznie go polecam. Polski tekst naprawdę daje radę, więc zresztą jest już chyba na Legimi ta książka i wydaje mi się nawet, że ona jest w polskim audiobooku już.
Oddaję, dowozi.
Tak mi się wydaje, więc jeżeli ktoś jest też fanem takiej formuły, no to zachęcam, bo naprawdę polskie tłumaczenie daje radę i w ogóle niczego mu nie brakuje.
O! Okej. No. Si. Piękne.
No i co?
Ja ją pierwszy raz widzę, dlatego się zachwycam tym grzbietem, bo jakby grzbiet oddaje chyba nawet bardziej niż okładka, wiesz, moim zdaniem.
No, dopiero ją przywiozłam. Tak, grzbiet jest super. To prawda.
Grzbiet jest piękniejszy od okładki.
Ja tak się zastanawiam, no bo tutaj na okładce zakładam, że jest Yumeko, czy na przykład na drugim tomie będzie Tatsumi albo ktoś tam inny, nie?
That would be nice! Wow, we talking like...
No.
No dobra, nieważne, nie to. <laughs> Tak.
Tak, więc wydaje mi się, że nasza drużyna w drugim tomie rozrośnie się do co najmniej raz, dwa, trzy, czterech osób.
Cool.
No.
Tak mi się wydaje. Dwie babeczki i dwóch typa.
Tak.
Więc będziemy mieć większy, szerszy zestaw bohaterów.
Do simpowania.
Jestem ciekawa, czy oni też dostaną swoje perspektywy, bo tutaj mieliśmy dwie, czyli właśnie Yumeko i Tatsumiego.
Tak, to właśnie, bo tutaj są dwie perspektywy. Tu jeszcze mamy jakby rozdział z perspektywy Tatsumiego, co jest w ogóle tym bardziej crazyolskie, kiedy czytamy o tym, że jakby wiecie, w jednym rozdziale Yumeko, haha, robię go w jajo, a potem Tatsumi, o, tak fajnie się z nią podróżuje, ona jest taka szczera i taka sympatyczna i takie
Go oszukuje, nie? You have no idea, bro.
you have no idea, bro.
Tak, ja lubię ten zabieg właśnie, kiedy wiesz, z jednej perspektywy wydaje nam się coś, a z drugiej perspektywy okazuje się, że coś tam jest.
Także tak. Mhm. Wiesz więcej. Tak. Tak. Mhm.
To jest jeden z takich w ogóle moich ulubionych zabiegów, pewnie dlatego też tak bardzo mi się podobało Divine Rivals.
Czad.
Bo to wprowadza napięcie w czytelniku, nie na zasadzie, kiedy on się dowie.
Tak, tak. Bo ty wiesz, a kiedy oni się dowiedzą. Mhm.
Tak, kiedy on się dowie i kiedy Yumeko się wysypie, nie? Bo to jest jakby tutaj kluczowe.
Tak.
No i ich dynamika w ogóle Yumeko i Tatsumiego to jest totalnie Black Cat i Golden Retriever Energy.
Mhm.
Gdzie ona jest właśnie taka radosna, wiesz, jest taka radosna, energiczna, jest taka urocza, wiesz, w tej swojej też niewiedzy i ciekawości świata, tak?
Biedronka i czarny kot. Mhm. Mhm.
No bo to jest pierwszy moment, w którym ona wychodzi poza mury świątyni i w końcu może doświadczyć różnych rzeczy, tak?
Tak.
A Tatsumi, jak to już się pewnie domyślacie, jest taki raczej...
Stary wojownik jest takim dziadem.
Nie no, nie jest stary, no jest młody, jest taki ponury i to jest, wiesz, moja misja i koniec.
No ale no stary wojownik, że doświadczony.
No tak, a on jest stary duchem, tak, jest taki już sztywniakiem, więc jakby widzicie, taki Grumpy Sunshine trochę, używając tropów z TikToka.
Także on ma za sobą duchem. Tak, no. No. <laughs> You see what's going on. Mhm. Mhm, tak. <laughs>
To jest coś takiego. Mamy jeszcze typowego starego chłopa i mamy jeszcze chłopa z fletem. I <laughs> co za zestaw w ogóle. <laughs> Ale tutaj też są zwierzątka w drużynie, bo jest pieseczek.
No. <laughs> Pieseczek. Mamy lisa, typa z fletem, pieseczka, starego dziada.
W sensie typa z demonem. <laughs>
Typiarę, która jest odżywiona.
Tak, i typiara ze świątyni.
W sensie ona nie jest w ekipie, ale no w sumie trochę jest.
Może będzie.
Może będzie. Ha, mieszanka, mieszanka.
Galeria postaci jest fajna.
Tak.
Jakby myślę, że każdy z nas sobie znajdzie kogoś takiego, kogo lubi najbardziej.
Mhm.
Aczkolwiek scena przy moście najlepsza. Ja ją sobie chyba aż dzisiaj przeczytam jeszcze raz, bo to było <laughs> absurdalnie dobre.
Ja chcę wiedzieć, co jest dalej, bo w sensie wkurza mnie trochę ten cliffhanger, bo on jest w bardzo dobrym momencie zrobiony. I ja nie lubię takich rzeczy.
No. Nie lubisz takich rzeczy?
W sensie lubię robić takie rzeczy, ale nie lubię ich czytać, bo mnie potem gryzie.
Kurde, jestem...
Także Fabryka Słów dawać ten drugi tom.
Ja nie wiem, czy ja znajdę w ogóle, kurde, teraz tę scenę przy tym moście, bo to było tak dobre, że ażbym chociaż kawałek wam przytoczyła tego dialogu. Ale no nie, to nie to. To jest legenda, to też nie, kurde, no nie uda mi się teraz tego odszukać.
Na story można wrzucić.
O, to chyba to.
O.
Czekajcie, innego mostu nie ma.
<laughs>
To chyba to, moi drodzy, bla, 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 bla. Nie, dobra, chyba to jednak nie jest to.
Anyway, jak znajdziemy, to wrzucimy Wam najwyżej na storieski z oznaczeniem, że Lil spoiler tam się może jakiś wydarzyć, więc tak. Dajcie znać, czy może czytaliście ją w oryginale, bo jednak ma już swoje latka, bo już ma chyba z 5 lat, o ile się nie mylę, więc może część z Was na fali poleceń zagranicznych się nią zainteresowała i też oczywiście to jest ten moment, w którym opowiadacie się, w którym teamie jesteście. Czy to jest team typ z fletem, czy to jest team Yumeko, czy może Tatsumi, czy może pieseczek, czy może reszta tej zabawnej ferajny, więc oczywiście feel free, żeby nam napisać i do zobaczenia następnym razem.
Pa!
Pa!